Pająk rozpiął sieć na tej desce, gdzie król zasiada sam i porwał, i porwał, i tu ciągnie, i tu ciągnie stonkę. I zawija. No nie jak świstak w tę sreberka, no nie. Jak to jest w naturze, jedno drugie zżera, póki tu jesteśmy. No, tam gdzie idziemy już nie ma takiego z takich straszliwych klimatów, no. Pamiętacie, jak się kiedyś mówiło, <laughs> że Amerykanie nam rzucili stonkę, tak? Czy Ruscy nam rzucili stonkę? Nie, chyba Amerykanie, nie? Tak. Kiedyś miał żartu taki pająk, <clears throat> że podnoszę taką poduszkę. Podniosłem. I z drugiej strony normalnie, jak, nie wiem, by śmietanę wylać, taka sieć pajęcza. I uciekł pająk. Gdzieś zwiał. Ściągnąłem to dziadostwo. Na drugi dzień siedzę sobie tutaj i coś mnie w palec od stopy. Bach! W duży palec. Patrzę się, pająk spiernicza, ja mam dwie takie dziurki. Wziąłem słoik, złapałem dziada. I później ściągnąłem sobie taką aplikację, żeby sprawdzić, co to za pająk. I wiecie, co to był za pająk? <laughs> To bez żadnych tych, nie? No, zbieżności okoliczności. Pająk ukraiński. <laughs> No bez kitu. Trzymałem go tutaj w tym słoiku.
Bo nie byłem pewien, czy jakiejś reakcji nie będę mieć. Myślę, dziada przytrzymam, no ale zwiał. Na szczęście nic się nie stało. No ale szczęść Boże, tyle powiem. <clears throat> Co tam gryziesz? Co tam gryziesz? Co? No, Gabi tu też kiedyś z takim ogromnym szczurem. <clears throat> Nie wiem, czy kot sobie by poradził. Wystarczyła bój. Trochę ją upierniczył w kufę. No ale szczura już nie ma. Zwiał skurczybyk, ale go pogryzła taka, ale jak pies wielkości jakiegoś jamnika. To tyle. Trzymajcie się. Tak.